Pierwszy sezon rozdziału trzeciego dobiega powoli do końca i z tej okazji
Zrobimy sobie przegląd najlepszych TikToków z tego sezonu i będziemy je wszystkie oceniać.
pokażemy wam tylko i wyłącznie te najlepsze, więc jeżeli one będą gówniane, to znaczy, że na TikToku nie ma nic dobrego z tego sezonu.
Ja sobie czasem oglądam TikToki i są całkiem spoko.
Miejmy nadzieję, że takie też będą dzisiaj.
Maciuś! O kuźwa! A! Ja żartowałem z Maciusiem, ale naprawdę się tu pojawił!
Polskie Fortnite'owe kidy, no nie.
Maciuś!
Ratunku! Maciuś! Nie spierdalaj! To nasz Jula!
<laughs>
Jeżeli ośmiolatek przeklina, to znaczy, że jest mega wkurzony.
Maciuś! Nie uciekaj!
Co on gada?
Chodź tu! Maciuś!
Macie kolegów, którzy tak gadają w Fortnite?
To właśnie są typowi zawodnicy z kodem Imanoik w sklepie.
<laughs> Więc jeśli nie chcecie tak robić, to wpiszcie kod zjednoczeni.
Tylko kod zjednoczeni. Uuu, ale chotuwa! Piękna kobieta. Szkoda, że w prawdziwym świecie nie ma takich kobiet. 10 na 10.
Człowieku, jak ty mu oceniasz 10 na 10 skina z Fortnite'a, to dlatego nie masz dziewczyny.
Sexy skin. Gdyby Fortnite był 18+. Oj, tak bym chciał, żeby moja przyszła dziewczyna wyglądała.
No nie ma.
To jest to, to jest to, widzowie.
Ale to dziwne, że jeszcze nie dodali takich skinów, chociaż dodają czasem takie, nie? Już.
<laughs> Nie, nie to dają, ale chciałbym. Nuby w 2100 roku. Tak to będzie wyglądało, nie?
Co to kurde, jak on to tak szybko robi?
<laughs> Ale poziom się tak podnosi, że nuby tak będą wyglądały wtedy.
Ja pierdzielę. No ja myślę, że już szybciej, że już za rok czy 2 lata tak będą nuby budować.
Ulecz mnie, Marek. No nie, kidosy Fortnite'owe.
Podjadą! Marek, ja nie gram z wami!
O Marek!
Nie gram z wami! Nie no, Marek!
Nie gram. <laughs>
Nie, no Marek!
Marek!
Marek! Marek, no! Nie no, Marek, nie gram z wami!
No i umarł.
Czemu się tak emocjonował, biedny? Ale dużo jest takich chamów, co tak trolują w Fortnite.
Jakbym ja miał kiedyś dziecko i usłyszałbym coś takiego z jego pokoju, no to bym miał zakaz grania w tą grę. Po prostu nie. No i chyba bym wyrzucił te dziecko przy okazji do śmietnika.
Ej, jest! Teraz mu wyszło!
Ej, ale gościu jest kozakiem, nie?
Hold up, come on.
Gościu jest mistrzem świata dla mnie.
No zajebiście, jeszcze na podłodze, bo ja widziałem, jak ktoś robił na łóżku, ale ten się nie przejmuje, wali głową w podłogę.
Wyobraź sobie, że dziewczyny idą w szkole, a on robi coś takiego, nie? I każda jego.
No, tak na ławce ląduje. Ja bym tak nie zrobił, widzowie.
Więcej takich Fortnite'owych kidów, proszę, a nie takich, jakie są.
To nie jest polski, a polskie są takie, jak były w poprzednich filmach.
Fortnite Kid wyszedł na zewnątrz!
Adventure Time. Fortnite Battle Pass.
Trafił czy nie?
Shit out my ass.
Ej, to jest scam, przecież Fortnite Kid by nie trafił z takiej odległości.
Ale by tak zatańczył właśnie, jakby trafił.
To na pewno, ale ja nie znam osobiście tego tańca.
Fortnite Battle Pass. I just shit out my ass.
Dobry taniec.
Zatańcz.
Nie! Dobra, to jest sztos totalny, już widziałem te TikToki. Że gościu robi pozy, nie? I zdjęcia później. O, mocne, co?
No, ale to jest takie przemyślane, nie? Musi to naprawdę dużo jakby zaplanować wcześniej, żeby to tak ogarnąć.
Ale efekt końcowy jest genialny. Tutaj mamy jeszcze parę takich. Zobaczmy, jak on to robi. Zabija. I patrz na to. Pyk!
Uuu, jeszcze kilof dopasowany, wszystko.
No jest Zony! Też mnie to wkurzało, to wszystko, że tak się latało na tej miejscówce na starcie, bo nie ogarniałem tych pajęczyn.
No kurwa mać, no wyjeb mnie z tej miejscówki, wariacie.
O nie. No nie, ale Fortnite ma takie swoje błędy, które są naprawdę wkurzające czasem.
Każdy przeżył taką sytuację, że zginął tak przysłowiowo z dupy. I nie jest to przyjemne. Jest i Jacob.
Grzybek, jabłko, jabłko.
Kiełbasa, chleb, chleb, chleb.
Fura, owocki.
Tak właśnie wyglądałby świat, jakbyśmy swoje poczynania w życiu codziennym komentowali tak jak odcinki Fortnite'owe. Kiełbasa, pyk, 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 ale to Jacob chyba tylko tak robi, nie?
Chyba tylko Jacob.
No i mamy Zonego, podobno uniknął rakiety.
Uuu, to chyba na farcie totalnym.
Ale unik dobry.
Sam nie wie, co się stało. <laughs> Teraz też nie wiedział.
Tutaj to już szybka śmierć. Gdyby Fortnite był w prawdziwym życiu.
No to śmieszne, tak głową zawalić. Chodzi o to, że Fortnite nie jest zbyt realistyczny.
No nie jest. Chyba wiemy to nie od dzisiaj. Tutaj jakiś trickshot będzie. Zobaczmy. Uuu!
Co? A on uniknął!
Gościu chciał zrobić trickshota, a ten zrobił trick unik. Zobaczmy to jeszcze raz.
My man is trying to hit a trick shot.
Gościu chciał trickshota, a ten zrobił piękny unik.
Piękny, piękny, no.
Odpłacił mu się.
Ładnie mu to wyszło. Pamiętam, że kiedyś sami robiliśmy właśnie z tą emotką trickshoty.
Tak jest, ale nie uniki. Kiedy nie możesz wytrzymać ze śmiechu. Dobra, zobaczmy tego TikToka, ma być zabawny. Zabawne, bo jest tutaj skin królika i później króliczek.
Dziwne, że nie ma zamków w tych tojtojach i że aż dwie osoby się mogą zmieścić. A może nawet trzy.
Usiadłbyś obok takiego króliczka?
Ej, nie, chyba bym jednak poczekał na swoją kolej.
Kolejny kidos! Nie no, teraz mnie uszy bolą, bez przesady.
Nie widziałem go!
Nie widziałem go!
Ja pierdolę!
Ja
Jak takie dzieci przeklinają, to jest to zabawne, ale smutne.
To gra jest... Ja pierdolę! Zabij go! Nie! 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 Kurwa! Wychodzę z tej gry!
To jest baby rage typowy. Ja pamiętam, sam tak robiłem, więc nie będę tutaj w ogóle się śmiał z tego chłopaka.
Ważne, że jest wola zwycięstwa tutaj, tak? Nie chce przegrywać i się wkurza, jak przegrywa.
Dokładnie.
Może kiedyś osiągnie sukces, ale chyba nie w Fortnite. Dobra, 4 na 1 mamy tutaj, tryhard, 3 na 1, 2 na 1, leci ostro, zwycięstwo.
GG. GG.
Ale stresik był, nie? Każdy tak kiedyś miał, że mu się rączka trochę trzęsła przy klaczu.
Ważne, że ugrał, a niektórzy ze stresu to takim się trzęsie, że już nic nie trafią. Więc przynajmniej jest odporny na stres.
No właśnie nie jest, ale przynajmniej sobie poradził. Patrz na to. Zdjęcie selfie.
No, ale to on nie robi filmów, tylko to jest artysta, który robi piękne zdjęcia w Fortnite. Do czego to doszło w tym 2022 roku?
Ludzie już nie tylko się bawią samą grą, tylko po prostu bawią się w jakieś artystyczne tutaj przekminy. Kolejny trik.
No, fajny trik, ale przecież nie ma RPGa w gierce. Ale z tym Spider-Manem też można właśnie dużo fajnych trików ogarnąć.
Mi się nigdy nie chce takich próbować, ale ludzie są pomysłowi. Fortnite versus Roblox. Jest Roblox, tutaj pokazuje skillsy. Pyk!
O!
Fortnite lepszy, no lepszy.
No nie, Roblox to taki, no ja nie wiem, co ludzie widzą w tym Robloxie.
Roblox to kupano.
Dokładnie.
200 IQ, clutch. Czyli wygrał to? Przecież on stał i nic nie robił.
No udawał ławka i wtedy przestali go bić. Jakby udawał, jakby go wywaliło z gierki. To jest 200 IQ, widzowie. Wiedział, że przegra i pyk! Udaje, że go wywalili.
A, no faktycznie, dobra. No myślę, że w inny sposób by tego pojedynku nie wygrał. Zobaczmy. I Spider-Manem. Widzisz, co tu się dzieje? Patrz na to.
I blanked headshot.
I trafił go.
Trafił headshota! Ale teraz te zwalone snajperki nie zabijają na headshota. Ja jeszcze parę sezonów temu.
No trafił, ale nie zabił, czaisz?
A to był ostatni gościu. To by był klip życia, gdyby go zabił. Chociaż i tak w sumie jest.
Klip i tak jest dobry, nie?
Fortnite in 2021.
Fortnite w 2021 roku, a już jest 2022.
No nie wiem, czy tak budują gracze w tym momencie.
No budują, budują, no właśnie. Kiedyś to tak nie wyglądało, teraz to tak wygląda, no.
Myślałem...
Skiny, a nowy sklepik.
Nowy sklep!
Kiedyś ludzie czekali tak specjalnie.
Czy on nie jest za stary, żeby cieszyć się z nowego skina w sklepie?
Ej, czy ten gościu to jest Fortnite'owy kit wyrośnięty, czy o co tu chodzi?
No to jest Fortnite'owy kit, ale on ma z 40 lat.
Fortnite'owy stary.
<laughs> On z kodem Zjednoczeni chce kupić tego skina. Czekał na tego skina przez całe swoje życie.
Fortnite jest już tak stary, że osoby, które zaczynały na początku Fortnite'a właśnie już tak wyglądają, nie?
No dokładnie.
Jak ty, jak ja i jak on.
No myślę, że może być w naszym wieku. Ale...
1000 IQ Plays! Zobaczmy. Ze snajpery co tu będzie? Uuu! No ładnie to rozegrał.
No, on strzelił w bok, bo ta się ściana miała rozwalić za dwa hity. I drugi strzelił w bok, żeby tamten strzelił w ścianę. To jest masakra. To jest serio 1000 IQ.
Nie wpadłbym na to. <laughs> Nie wiem czemu, ale już mnie to bawi. Fortnite w prawdziwym życiu. Jakbym zobaczył, że ktoś tak piwka marnuje, to bym się zdenerwował.
O nie, takich rzeczy nie można robić.
Obczajmy tego gościa, bo ten TikTok był naprawdę zabawny. Uwaga. <laughs> Soczek Fortnite'owy nowy. A czyli gościu robi taki Fortnite w prawdziwym życiu, tak?
No nie wiem, czy ten śnieg zamieciesz tą miotłą. Nie, no dobrze mu idzie. Ej, to jest śnieg w sprayu, on ma śnieg na twarzy.
Uuu, o tak, dajcie mi na nią namiary.
To jest idealna dla dziewczyna, dla ciebie. Dobra, Rafaellox wszedł na swoją kategorię szukania dziewczyn.
Czekajcie, może jeszcze jest jakaś fajna.
W przebraniu Fortnite'owym. Dobra, widzowie, musimy kończyć tego TikToka, bo teraz Rafaellox już zaczął jakieś...
Ale daj mi pooglądać jeszcze.
No dobra, człowieku, kończymy ten odcinek. Dobra, koniec, gasimy to.
Potańczyłbym z tobą! Co ty robisz?
Dobra, no koniec takie...
Potańczyłbym z nią dance Fortnite'owe.
Ale widzowie nie chcą tego oglądać, tylko ty lubisz dziewczyny, które wyglądają jak skiny z Fortnite'a.
Widzowie, napiszcie, czy chcecie cały odcinek, żebym oglądał tylko i wyłącznie takie TikToki. Ja bym chciał. <laughs> I wpiszcie kod zjednoczeni. Let's go! Trzymajcie się! Siema!
Nelo, jestem zrezygnowany.
Dobra, lecę oglądać dalej.